Dzień dobry, moi drodzy. Jak już zbliża się taki dzień, takimi wielkimi krokami, taki dzień, w którym to dupki i sprawy sercowe zamienia się na Dupelherz, tak, w którym no, wejdę w tak zwaną kategorię M50. Jakbyście nie wiedzieli, co to jest M50, to jest mniej więcej tak jak mieszkanie. No, mamy M4, to jest 3 pokoje i kuchnia, nie? M4 to, M5 to jest, przepraszam, 4 pokoje i kuchnia, nie? M50 to jest 49 województw, 1 śmietnik. Także tak mniej więcej. Cóż chciałbym powiedzieć? No, tak się jakoś tam dziwnie stało, że jakimś tam 50 lat i 9 miesięcy temu komuś tam kalendarzyk, kurwa, szwankował, nie? No i tak została poczęta niejaka Iza. Iza urodziła się w terminie 14 grudnia i tak dalej. Była oczkiem w głowie rodziców. Poszła na studia, uczyła się świetnie, całe ranki ze swojej pięknej tam czytanki i tak dalej, nie? No i generalnie wszystko szło dobrze. Skończyła studia na Wydziale Ginekologii. To znaczy nie, ona skończyła studia u ginekologa, co zmusiło ją w rezultacie do tego, żeby podjąć pracę w zawodzie, który najbardziej odpowiadał, znała, wyuczyła się na studiach. No i tutaj akurat odnosiła bardzo duże sukcesy, przede wszystkim nagrody, choćby w takich filmach, znaczy aktorsko, w takich filmach jak Na rozdrożu, czyli Nogi idą na bok, nie? Czy Nierządnica i żarła, nie? I wszystko to było prawdą generalnie z jedną małą różnicą. Otóż 50 lat wcześniej generalnie Iza okazała się być chłopcem. To takie LGBT właściwie można by powiedzieć, któremu dano na imię Adam. Już wtedy natura się chciała tego chłopca pozbyć. Ewidentnie chciała się pozbyć, dlatego już się wtedy chciał powiesić na pępowinie. No ale w związku z tym, że to się akurat nie udało, to przynajmniej w złośliwości złamała mu obojczyk. Tak się urodził ten chłopczyk.
I generalnie wszystko było w porządku, gdyby nie to, że właściwie medycyna, można powiedzieć, na nim bardzo mocno się rozwinęła, na jego przypadkach. Zaczęło się właściwie od pierwszego roku życia, kiedy to pojawiło się pierwsze zamiłowanie sportem. Prawdopodobnie dziś byłby zajebistym piłkarzem, gdyby nie fakt, że jego pierwsza piłka najzwyczajniej po prostu brzęczała. No, okazało się, że mieszkanki tejże piłki nie były zbytnio z tego zadowolone, co zapoczątkowało serię przygód z owadami żądlącymi. Jakowoż z zamiłowania do przyrody zawsze chłopiec brał i je ratował z opresji, one go w zamian w nagrodę żądliły i generalnie z płaczem wracało się do domu, ale generalnie wszystko byłoby w porządku i powiem, że na koniec jednak było jakby w wieku gdzieś tam, no nie wiem, kilku lat, takie, no można powiedzieć, w ramach wdzięczności, zabieg, za który dzisiaj kobiety płacą bardzo dużo, zabieg powiększania warg. Trochę nietypowe miejsce, bo stojąc po pas w wodzie, żądlenie w górną wargę przez trzmiela, dodatkowo właśnie tylko górną, więc dolna nie była powiększona. No jest to taki połowicznie udane, ale mimo wszystko było za darmo, także narzekać właściwie nie powinienem. No ale to już było tak dalej. Wróćmy się troszeczkę lat wstecz, więc skoro w sporcie nie poszło, to pomyślałem sobie, że może w kuchnię trzeba by pójść, w kucharstwo. No i faktycznie powiem, no pierwsza próba no też no nie do końca udana, ponieważ ręce pieczone na piecu żeliwnym niespecjalnie byli chętni na ich spożywanie. Z natury jednak się okazało, że no, o ile to są ręce czyjeś, to nie ma problemu, ale własne trochę jednak po tym bolą. Zatem niestety, ale w kuchni też niespecjalnie jakoś poszło. No i w tym momencie mniej więcej, bo to tak się złożyło, z klasycznego wieśniaka, bo to wszystko się działo na wsi, z klasycznego wieśniaka postanowiłem, no dobra, nie będzie, że to już moja historia, postanowiłem się przenieść do miasta, <laughs> to jest szał. No i wszystko znowu było pięknie, ładnie, no ale jak już się przeniósł człowiek do miasta, to uruchomiło się coś takiego jak narcyzm.
Czym się on objawiał? No, otóż po kąpieli no, obowiązkowo trzeba było się oglądać, jak się ładnie wykąpało. Jako że w momencie, kiedy Bozia dawała wzrost do wyboru, wzrost czy rozum, ja stałem już wtedy po alkohol. W związku z tym, no niestety do lustra, żeby się tam obejrzeć, jak to pięknie wygląda, nie sięgałem. Co zmuszało mnie do użycia czegoś takiego jak taboret. Jeszcze wówczas fizyki się zbytnio nie uczyłem, więc nie wiedziałem do końca, że na przykład woda zmniejsza tarcie. Co znowu zaowocowało, powiedzmy, no, utratą równowagi, tak to nazwijmy, ale też nabyciem pewnej wiedzy. Otóż głowa jest, no niestety, nie tak twarda jak umywalka, a obojczyk da się złamać raz po raz drugi. Więc no, tak mniej więcej kończyło się przedszkole u mnie. Pomijając, że jeszcze oczywiście w wieku, w tym mniej więcej do tego wieku, moje zajęcia przedszkolne polegały na tym, że 2 tygodnie byłem w przedszkolu, 2 tygodnie odbywałem pencylinową akupunkturę. Później oczywiście wycięcie migdałka, spokojnie, przeszło to jakoś tak bez bólu. No i można by rzec, że było już całkiem, całkiem dobrze, gdyby nie pewne święta. Święta Wielkiej Nocy. Otóż w te święta zostałem zobligowany do przyniesienia czegoś tam z balkonu. No, ze względu na to, że były tam różne rzeczy poustawiane, a butelki jeszcze tamtego czasu były szklane z takim aluminiowym kapselkiem, jak ktoś pamięta. A sikorki lubiły go dziobać, w związku z tym trzeba było ją zabezpieczyć, tą butelkę szklaneczką. No i tak jakoś się stało, że jak to ja, żeby nie było, to się natura podejrzewam, że była złośliwa, gdzieś straciłem równowagę, sięgając coś tam na balkonie, tudzież to wszystko się poprzewracało, potłukło. No i wtedy jakoś tak po raz pierwszy zetknąłem się osobiście z kwiatkiem zwanym tulipankiem, tyle że ten miał dużo kwarcu w sobie, co też zaowocowało wizytą u chirurga i 5 szwami. No ale to jeszcze nie była taka tragedia. Oczywiście dalej już się wydawało, że będzie lepiej, lepiej, bo już znowu troszeczkę los odpuścił. No niestety nie do końca. Znowu powrót jakby do sportu, dokładniej do lekcji WF-u.
Kiedy to złośliwość, znowu brak tarcia. No tu widzicie, najważniejsze w życiu jest tarcie. Znowu brak tarcia spowodował, że mój skok przez skrzynię zakończył się złamaniem lewego nadgarstka w dwóch miejscach. Niedługo potem także ćwiczenia w podbiegach na schodach zakończyły się policzeniem schodów mniej więcej do tam, jak dobrze pamiętam, 10, 11 schodek, który zaznaczyłem własną brodą, żeby było wiadomo, że na tym miejscu skończyłem liczenie tychże schodów. No i znowu jakiś tam czas było dobrze. W międzyczasie jeszcze oczywiście przygody z wizytą na wsi, gdzie oczywiście klasycznym narzędziem wiejskim jest siekiera, która bardzo lubi w stopie lądować, ale o tym rodzice nie wiedzieli, lekarze też zresztą, więc jakoś to przeszło. Później oczywiście poszedłem do pracy, o i tu już było dobrze, nawet całkiem dobrze. Po jakichś mniej więcej dopiero 10 miesiącach płytki chodnikowe dwie postanowiły troszeczkę zmasakrować mój palec, dokładniej kciuk lewej ręki, co znowu się skończyło magiczną liczbą 5, 5 szwów. No i w sumie można by rzec, że od tego czasu jakoś tak mi się upiekło. Było dobrze, dobrze, dobrze i znowu święta, widzicie, to kurde, chyba jest coś takiego, no, ten mój satanizm wrodzony, bo tym razem święta Bożego Narodzenia, tuż przed nimi pomyślałem sobie, że tak sobie zrobię tak nietypową sztuczkę akrobatyczną, że zakończę z krwiakiem piszczeli lewej, który, jak to powiedziała pani chirurg, podziwiała pani chirurg, mówiąc, że jeszcze w życiu czegoś takiego nie widziała. Faktycznie no, troszkę zwolnienia i w sumie znowu byłoby wszystko ok. Generalnie zawsze jest praktycznie, można powiedzieć, ok. Gdyby nie fakt, że no, zaczęła się moja przygoda z bieganiem, no i po jakimś czasie małe dolegliwości bólowe. Jak wiecie, skończyło się zabiegiem skromnym kolana, nic, nic strasznego. To akurat faktycznie nic strasznego. I wszystko byłoby dobrze, bo nawet już powiem, że dużo przed terminem odmówiłem dalszego zwolnienia, bo mówię, a w pracy już mnie szef ściga, że jest robota, a nie ma kto robić. Więc pomyślałem sobie, że faktycznie wrócę do pracy. I wróciłem na całe 7 dni, po czym rekreacyjnie jadąc na rowerze rozwaliłem sobie bark. I tak sobie myślę, że nie wiem, ale mam wrażenie, że całe życie gdzieś jakoś tak dziwnym trafem prześladuje mnie tak jakby, kurde, jakaś taka dziwna postać. No ja czasem się gdzieś przemyka, czy coś, nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale samo to, że w roku moich 50. urodzin generalnie wybuchł COVID, w momencie mojego urodzenia były wydarzenia grudniowe 70, praktycznie, no zaraz po moich urodzinach jeden dzień stan wojenny, to ja myślę, że coś jednak w tym moim byciu jest nie tak i natura próbuje coś tu zdziałać takiego, żeby się mnie pozbyć. Dlatego jeśli jakimś trafem nie dożyłbym przyszłych urodzin, to zostawię wam na pamiątkę ten film, żebyście się mogli troszeczkę pocieszyć, że są tacy, którzy jednak mają w życiu bardziej przejebane, nie? Heja!